Dzisiaj zapraszam Was na panierowaną cukinię z tzatzikami. Z jednej strony przyprawiamy ją solą oraz czosnkiem, odwracamy, z drugiej leci pieprz ziołowy i zioła prowansalskie. Następnie przepuszczamy cukinię przez stację do panierowania, czyli mąka z jednej, drugiej strony, jajo i bułka wymieszana z panką. Panierujemy tak każdą jedną cukinię, a następnie smażymy dosyć krótko na sporym ogniu, tak by cukinia pozostała lekko chrupka w środku. Na tzatziki oczywiście musimy zetrzeć ogórki, następnie je solimy i odciskamy z wody. Ja zawsze do tzatsików dodaję odrobinę fety, koperek, jogurt, no i obowiązkowo ząbek lub dwa ząbki czosnku. Doprawiamy solą, pieprzem, no i u mnie obowiązkowo chili. Podajemy razem z cukinią. Jeżeli mnie nie obserwujesz, to nie obserwuj. Albo obserwuj, rób co uważasz, ale tą cukinię zrób sobie, bo sezon właśnie na nią się rozpoczyna.